<clears throat> Pan poseł Krystian Kamiński, klub Konfederacja.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Projekt ustawy o zmianie ustawy o opłatach abonamentowych ma na celu przekazanie dodatkowych pieniędzy w wysokości prawie 2 miliardów złotych w formie skarbowych papierów wartościowych na rzecz Telewizji Polskiej oraz Polskiego Radia. Jest to kolejna tego typu ustawa. Na rok 2018 media publiczne dostały już z budżetu 980 milionów. Na rok 2019 był to już miliard 200 milionów, w tym roku to prawie 2 miliardy. Chciałoby się spytać, czy o tyle podrożały gaże na Sylwester Marzeń? Czy raczej ludzie, którzy robią paski w TVP Info oraz inne mało śmieszne programy, po prostu muszą dostać podwyżkę, ponieważ wzrosła akcyza na alkohol? Swoją drogą, ciekawą drogą idzie Prawo i Sprawiedliwość. Z jednej strony podnieśliście podatek akcyzowy na alkohol i wyroby tytoniowe, w związku z tym wpływy do budżetu szacowaliście na 1,7 miliarda złotych i teraz te same pieniądze oddajecie na TVP. Ciekawe, jak wytłumaczycie ludziom, że zapłacą więcej za alkohol i papierosy, ale w zamian mogą posłuchać Natalii Oreiro na Sylwestrze Marzeń. Ale pewnie wasze spece od manipulacji znajdą jakiś sposób, żeby wytłumaczyć, że to wina Konfederacji. O to się nie martwię. W odwracaniu kota ogonem dorosliście już do Platformy, a nawet ją chyba przegoniliście. Dobra, wracając do projektu ustawy. W 2018 roku na 6,6 milionów abonentów 3,7 miliona było zwolnionych z obowiązku. Dodatkowo z tych, którzy mają obowiązek abonament płacić, robi to zaledwie co trzeci. W związku z tym skończmy już z tą fikcją z abonamentem, który jest niesprawiedliwy, niewydolny i całkowicie przestarzały. Popracujmy razem nad całościową zmianą systemu działania mediów publicznych, abyśmy w przyszłym roku nie musieli znów dokładnie takiej samej dyskusji prowadzić i dosypywać kolejne pieniądze, zastanawiając się, czy Thomas Anders nie zrobił sobie z TVP pracodawcę marzeń. Koło Poselskie Konfederacja zagłosuje przeciwko projektowi ustawy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.